Pojazd trójkołowy z napędem spalinowym. Przełożenie z silnika na przekładnię zębatą, z przekładni na koło za pomocą dwóch zębatek typu T osiem F. Przekładnia taki sam ma symbol T osiem F. Łańcuch, dwie zębatki, dwie zębatki, jedna duża sześćdziesiąt cztery zębów, druga mała na, na, ko-, na przekładnię czternaście zębów. Może być inny, może być inne przełożenie. Ja tak dobrałem, żeby było, y, prędkość obrotowa, obrotowa no, w granicach pięćdziesięciu kilometrów, czterdzieści pięćdziesiąt. Tu mamy silnik Demon firmy z wykaszarki, kosa spalinowa, pojemność czterdzieści trzy centymetry, czyli mniej więcej to jest dwa, d-, dwa konie mechaniczne. W ten sposób tutaj Moc, moc maksymalna trzy i osiem kilowata to, to jest nierealne w tej tablicy znamionowej. Także w moim przeleczeniu to jest dwa, dwa konie. Koła mamy dwudziestoczterocalowe, przełożenie napędu łańcuchowe i tu mamy jeszcze jeden napęd, wspomaganie nożne na lewe koło przez pedała. Pod spodem jest tak połączenie dość skomplikowane. Połączyć koło za pomocą wałka i, i zębatki z łańcuchem. Nie, nie jest to takie proste w tym układzie. I tu mamy układ kierownicy, rama z profili. Tutaj jest balast przeciążeniowy, żeby nie odwróciło trójkołowca do, do tyłu. Przeciwwaga taka, przeciwwaga tutaj żelaza są. Jazdy próbne wypadły pomyślnie. Nie można wyjeżdżać w czasie deszczu nawet. Nie ma, nie ma ślizgania tego kółka ciernego z gumy. Tak, tu się na łańcuch się wszystko obraca. Pięknie. Tu jest fotel odejmowany. Tu w razie czego do zmiany łańcuch i zębatka chińskie, chińskie, chińskie. Tak. Tu mamy fotel, światełka, bagażnik. Fotel mamy odejmowany.
No i tak, tak to wygląda ten pojazd mojej konstrukcji. Dziękuję.